Cześć kochani, witam cieplutko u mnie na kanale. Dziś mam dla Was kolejny filmik i dziś mam kilka kosmetyków z Avonu, ale mam też coś dla mojego mężczyzny. I zacznę może właśnie od produktu, który jest dla niego. Od czasu do czasu kupuję właśnie żele pod prysznic z Nivea. Tu mam wersję Active Clean 250 ml. Mój mąż te żele z Nivea lubi, także ja od czasu do czasu mu je właśnie kupuję, także mam nadzieję, że ten też się sprawdzi. Natomiast powiem Wam, że po raz pierwszy w życiu kupiłam żel pod prysznic z Nivea dla siebie. Tutaj mam tą granatową wersję Cream Care, pielęgnujący żel pod prysznic, zapach i składniki kremu Nivea 250 ml. Powiem Wam, że jestem mega ciekawa tego produktu, dlatego że żel Nivea u mnie nigdy nie zagościł w pielęgnacji. Mam tylko cichą nadzieję, bo to jest wersja kremowa, że mnie nie zapcha, ale zobaczymy. Zobaczymy, poużywamy, dam Wam znać na pewno w projekcie Denko, czy się sprawdził. No i kupiłam sobie jeszcze jeden żel pod prysznic, ten jest z kapsułkami, czy z perełkami olejku. Z perełkami olejku, zapach hawajskich kwiatów. Był jeszcze zapach z chyba trawą cytrynową. Natomiast stwierdziłam, kupię ten, zobaczymy. Fajna, mówię, taka dość lejąca konsystencja. Także damy mu szansę, zobaczymy, jak się sprawdzi w kąpieli czy pod prysznicem. Mam nadzieję, że zapach też będzie ok. No i teraz przejdziemy już do zamówienia z Avonu, jakie mam. Pierwszy produkt jest dla mojego mężczyzny, jest to woda toaletowa 75 ml. Mam nadzieję, że światło zbytnio się nie odbija, bo pudełeczko jest jeszcze zafoliowane. Home Exclusive i powiem Wam, że ja bardzo często kupuję wodę toaletową mojemu mężowi, one się fajnie utrzymują na skórze. Powiem Wam, że dużo dłużej niż te damskie. Nie wiem, co jest grane, natomiast bardzo ładnie pachną, delikatnie. Jest ta świeżość wyczuwalna później na skórze, także kolejne opakowanie kupiłam. Zobaczymy, jak ten zapach się będzie podobał mojemu mężowi. Mam też coś do kąpieli. Jak wiecie, ja płyny do kąpieli z Avonu uwielbiam. Natomiast tym razem zakupiłam sobie orchideę i gardenię, a nie kwiat bzu. Chcę odpocząć trochę od tych bzów, także myślę, że ten będzie też fajny. Miałam gardenii zapach w żelu pod prysznic Yves Rocher. Mi się bardzo, bardzo podobał, dlatego mam żel do kąpieli. 500 ml. Te żele są bardzo, bardzo wydajne, czyli w sumie płyny do kąpieli. Ja je lubię. Jedna nakrętka wystarczy na całą wannę, a jak chcecie taką dużo mocniejszą pianę, to dwie i naprawdę piana <laughs> wychodzi z wanny, także ja je lubię. Fajnie jest później skóra nawilżona, także mam tylko cichą nadzieję, że zapach jest trafiony. Kolejny produkt to jest też jakaś nowość i to jest eliksir do twarzy. Już Wam pokażę buteleczkę, jak wygląda. To jest 30 ml.
Regenerującego eliksiru do twarzy. Tak się prezentuje. Jest z pipetą dość, jest, widzę, wodnista konsystencja. Natomiast jest to eliksir, zobaczymy, jak się sprawdzi na mojej tłustej skórze. Mam nadzieję, że będzie fajnie właśnie. Buzia nawilżona. Generalnie ja używam serum czy jakiś eliksirum codziennie, rano, wieczorem. Także ta 30 na jakiś czas pewnie wystarczy. Myślę, że w projekcie Denko dam Wam znać, czy produkt się sprawdził. Chyba że trafi szybciej do filmiku 5 kosmetyków. Kto wie, zobaczymy. Na razie mam jeszcze serum z kwasem hialuronowym z Lalux, czyli z Eveline. No i powiem Wam, że całkiem fajnie się sprawdza. A więc skończymy tamto i zabierzemy się za następny produkt do włosów. I to jest serum i powiem Wam, że to serum od dłuższego czasu pojawia się już właśnie w katalogach. Bardzo często jest polecane właśnie do włosów. Natomiast zobaczymy. Ja, jak wiecie, używam sobie tych olejków z Marion, natomiast tym razem stwierdziłam, kupię sobie coś innego, spróbuję. Tu widzicie, jest 30 ml, produkt jest przezroczysty, dość ma fajną konsystencję z pompeczką, więc powinien być też wydajny. To ma być na przesuszone końcówki i ma nabłyszczać, także zobaczymy. Włosy moje farbowane wymagają intensywnej pielęgnacji, także zobaczymy, jak się sprawdzi. Pewnie będzie wydajne, bo to 30 i forma oleista, także na dłuższy czas wystarczy. I na koniec pokażę Wam jeszcze pędzelek. Takie maleństwo. Mięciusie. To jest pędzelek typu kabuki, ale jest naprawdę tak przyjemny i tak mięciusieńki. Myślę, że fajnie się będzie nakładało właśnie puder w ciągu dnia do poprawki, bo ja nie używam nigdy jakichś tam puszków. Patrzę, że z włos z niego jakiś uciekł już. Tylko właśnie pędzelków do nakładania pudru w ciągu dnia, także myślę, że ten się sprawdzi. Fajny, bo jest malutki, idealny będzie do kosmetyczki, także zobaczymy. I mam jeszcze dwa opakowania tego samego kosmetyku. Mówię tutaj o płatkach z kwasem glikolowym 10%. Mam nadzieję, że widzicie opakowanie, że się światło mocno nie odbija. I tu w opakowaniu jest 30 płatków. Ja je bardzo, bardzo lubię. Bardzo są cieniutkie, ale dobrze nasączone. Używam tych płatków 2 razy w tygodniu, po właśnie przy wieczornej pielęgnacji, po całym już demakijażu, po umyciu twarzy, przecieram takim płatkiem całą twarz i szyję. I powiem Wam, że płatki jak dla mnie są genialne. Fajnie odświeżają, fajnie oczyszczają. Ten martwy naskórek po prostu schodzi. Ale musicie uważać, jak macie jakieś zadrapania czy ranki, bo piecze jak 150. Natomiast wszelkiego rodzaju tutaj jakieś miałam krostki takie drobne pod skórą, to wszystko zniknęło. I powiem Wam, że niedoskonałości bardzo rzadko mi jakiś po prostu się syfek pojawi na twarzy, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Także mam kolejne dwa opakowania, bo były w lepszej cenie. I na koniec zostały mi dwie gąbki, ale dwie gąbki z Oriflame.
Poprosiłam koleżankę, że jak się pojawią właśnie te moje gąbeczki ulubione w katalogu, to niech mi zamówi dwie sztuki, dlatego że one ostatnimi czasy rzadko się pojawiały. Nie było w ogóle ich w katalogu, a ja te gąbeczki bardzo, bardzo lubię. Tu oczywiście one są w tej chwili <laughs> malutkie, bo są suche. Natomiast powiem Wam, że struktura tej gąbki trochę się zmieniła, jest inne tworzywo i dużo mniej wpija podkładu niż te poprzednie, więc ja je lubię właśnie do nakładania podkładu. Są dość fajne, są dość zbite, natomiast one rosną pod wpływem wody. Ja zawsze używam gąbki na mokro, także dla mnie ok, bardzo ładnie się wymywają olejkiem z Isany, także te gąbeczki Wam polecam. I one ostatnio były chyba 14,99 w katalogu cena, także dla mnie gąbeczki idealne, niech sobie czekają, bo jedną w tej chwili używam sobie. I kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o zakupy. Kilka produktów, same produkty podstawowe, <laughs> jeden pędzelek, no ale wiecie, takie rzeczy się używa, zużywa, to jest na co dzień potrzebne. Dzisiaj, kochani, Wam dziękuję ślicznie, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!